Czy wiecie może, co to jest niemożliwa pompka? Ja też do tej pory nie wiedziałem. Na przykładzie Nicka Simonsa pokażę wam, o co chodzi. Przez półtorej minuty trzeba opadać, a przez kolejne półtorej minuty wstawać. Nawet jedni z największych atletów nie potrafili wykonać tej pompki prawidłowo, bo jest ona bardzo trudna. Dlatego stąd jej nazwa Impossible Push-Up. Dlatego każda osoba, zaczynając od ekipy po ludzi na mieście, która wykona tą pompkę, zgarnia stóweczkę. Będziemy mieli też wersję łatwiejszą, żeby nie było za nudno. A teraz przejdźmy do mojej próby. Zobaczymy, ile nam się uda. Półtorej minuty opadania, półtorej minuty wznoszenia, jak ja już nie mogę utrzymać. Dobra, czas, start. <laughs> Nie da rady. Ile minęło?
piętnaście, dziesięć sekund.
<laughs> Nie można się podnosić, no właśnie. <laughs> No właśnie, nie można się podnosić, dlatego to się nazywa niemożliwą pompką. Trzeba półtorej minuty opadać i półtorej minuty się wznosić. My zapraszamy teraz Krystiana i zobaczymy, czy Krystian wysportowany da radę zrobić tą pompkę. Jest ze mną Krystian, siemano.
Wysportowane, co on gada?
<laughs> Wyjaśniłem mu, o co chodzi i przechodzimy do jego próby.
Okej. Trzy.
Start. Dobra, lecimy. Pierwsza sekunda. Ja chyba w pierwsze dziesięć sekund wpadłem. Krystian tu jest bardziej wysportowany, ale widać, że już ręce się trzęsą.
No staram się opuszczać się, nie?
Aha. piętnaście sekund minęło na opuszczeniu. Uwierzcie mi, widzowie, to nie jest proste. dwadzieścia sekund, trzydzieści sekund już za nami, jest gitara.
Są schody.
Są schody. czterdzieści sekund minęło, już jest dużo dłużej niż ja, ale widać, że biceps już odpada praktycznie. <laughs> czterdzieści pięć sekund, pięćdziesiąt sekund. Dobra, chyba będziemy mieli jedną część zaliczoną, mi się wydaje. Uwaga. I minuta za nami, minuta za nami, już prawie cały opuszczony Krystian. Jest tu siła, jest siła woli i perswazji, to widać, nie? Minuta dziesięć.
Kiedy mam się podnosić? trzy trzydzieści?
Tak, przy minucie trzydzieści, no. pięć sekund do minuty dwadzieścia. O kurde, stary. Minuta dwadzieścia pięć i minuta trzydzieści. Możemy zacząć podnoszenie.
A!
Aj, kurde, myślałem, że będzie próba. Podnosił się już prawie.
Stary, za szybko się opuściłem, to trzeba wykalkulować, nie? Przy, przy zgięciu łokci, zanim się zegnie łokcie, o Boże, nie mogę się podnieść. To tutaj jest najlepiej się opuszczać jak naj, najwolniej. Jak już jesteś za zgięciem, nie?
No.
Nie ma szans, że się podnieść.
Ale i tak gratulacje, stary. Połóweczka zrobiona. No.
Polóweczka, no. Masakra.
Zobaczymy, jak poradzi sobie reszta. Jest Klaudia, kolejna uczestniczka.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy ty jesteś gotowa na niemożliwą pompkę?
Oczywiście, że jestem możli... Jestem... Boże, ja w ogóle jestem nieprzygotowana na wystąpienie.
<laughs> Dobra, czas, start. Sekunda minęła, dwie sekundy, nie można się już podnosić, jak się opuścisz. <laughs> Dobra, dla Klaudii zrobimy challenge dla kobiet, nie? Mamy też challenge dla kobiet w dzisiejszym odcinku. Wystarczy zrobić pompkę, ale w pełni prawidłową, czyli dotknąć klatką piersiową przycisku, podnieść się i wtedy również jest stówka.
Mam nadzieję, że będzie łatwo.
Ja, zade- ja zademonstruję.
Klatką piersiową.
Robimy tak, pyk, dotykamy i wstajemy. Pełna prawidłowa pompka. No i dla kobiet to również będzie stówka.
Zrób jeszcze raz, a ja na tobie usiądę.
Jakby co, to nie bierzcie mojej pompki jako prawidłowej, bo wiecie jak to jest, nie? Sprawdźmy Klaudię. Pompka i uwaga, trzy, dwa, jeden, start! Klaudia!
Może na przysiad niech siądzie dupą.
Tak, butelkę mi tam postaw.
No, ale niech spróbuje dupą! Ciekawe, czy trafi.
Cyckiem nie dałam rady, to dupą dam radę.
No, jest szansa.
Dobrze! Jeszcze został nam Szaku, olbrzym. Tutaj trzeba wiele siły, uwierzcie mi, żeby utrzymać.
Witam. sto pięćdziesiąt kilo nacisku będzie. To będzie ciężkie.
Szaku już próbował tu zrobić pompkę ostatnio.
No i brzuchem zahaczyłem.
Dupa nisko, brzuch nisko, czas start! Sekunda. Uwierzcie widzowie, to nie jest prosty challenge. Spróbujcie sobie go zrobić w domu i napiszcie w komentarzu, jak wam poszło.
No jesteś lepszy od Klaudii.
I ode mnie chyba nawet. Ja chyba wytrzymam mniej. Jest szesnaście sekund, stary.
No nie, nie dam rady.
Aha. dwadzieścia sekund.
Nie chciałem się aż tak męczyć, ale tak całe ciało normalnie było takie poruszenie.
No, od razu.
Nie, za ciężko.
To co, Szaku? Damska?
O kur... Dobra, lecimy. Podejście numer jeden. O kurde.
Do damskiej?
Do damskiej.
<laughs> Będzie pięć dyszek na maka, jak się uda.
Lecimy.
trzy, dwa, jeden, go! No, dotykamy!
Nie no, ja mam... Ej! Ciekawostka. Zanim dotykam ziemi, mój brzuch pierwszy dotyka. Zanim klatą dotka. Więc to jest nieuczciwe, to nie dla mnie.
Słuchajcie, jesteśmy już na warszawskim rynku, w zasadzie na Starym Mieście i będziemy challenge'ować ludzi, jak zwykle. Także idziemy szukać ludzi i zobaczymy, co się wydarzy. Siemano. Chcecie w challenge'u wziąć udział?
No tak.
Gotowi?
Owszem.
Czas, start.
Tak pomału się opuszczajcie, macie półtorej minuty, powoli to róbcie.
Pomalutku. No, raczej powoli polecam, bo wtedy jest łatwiej. dziesięć sekund dopiero minęło. Jak tam się czujecie? Który pierwszy odpada?
Trochę mi się ręce telepią, bo zimno,
Nic nie gadajcie.
A, z zimna, nie z siły, dobra.
ale z zimna, z zimna mi jest bardzo.
Czekamy, dwadzieścia sekund minęło. Jeszcze minutka opuszczania, trzydzieści sekund za wami, panowie.
Już nie daję rady.
czterdzieści pięć sekund, to i tak długo już minęło. czterdzieści pięć sekund, pięćdziesiąt sekund minęło, zobacz. O, jeden odpadł i został nam tylko drugi. Więc zobaczymy. I mamy minutkę, prawie jak Krystian. Ręce już się trzęsą, mamy minutkę. Jeszcze trzydzieści sekund i będziesz mógł zacząć się podnosić.
A, nogi mi Nogi.
No niestety. Zapraszamy do góry. Jak tam? Ciężko?
No trochę ciężko było.
I co myślisz, że potre- ile trzeba potrenować, żeby taką zrobić?
No troszkę było jakieś z trzy cztery miesiące takich pompowania.
<laughs> No nie aż tak długo, no ale cóż, stary.
Ale by było lepiej na pewno.
Stówki nie wygrywasz, ale gratulacje podjęcia się.
No, no trudno, szkoda.
Piąteczka i trzymajcie się.
Dobra, miłego dzionka.
Lecimy dalej, miłego. Siemano!
O co chodzi z tą pompką? Z tobą, z tobą na plecach muszę zrobić, czy jak?
Nie, nie ze mną na plecach, cześć.
Siemanko, wychodzę.
Patryk.
To jest albo zbyt proste, albo zbyt trudne, także...
Tak jest. Podpowiem tak, to jest bardzo trudne, nie?
No.
Dawaj, Wielka z nami!
Oho!
Zapraszamy, zapraszamy!
Ja jestem po siłowni, ja mam zakwasy.
Dobra, gotowi? Czas, start. I pomału się opuszczamy.
A możesz mówić na przykład co dziesięć sekund?
Tak, tak.
Tak jest, będę mówił. Dobra, pierwsze dziesięć sekund minęło. Ej, tu jest dobrze, po pierwszych dziesięciu sekundach jest dobrze. Za chwileczkę mamy dwadzieścia. dwadzieścia sekund, trzydzieści, trzydzieści sekund się zbliża.
Adrian.
pięćdziesiąt sekund już za wami, jest blisko, jest okej. Minutka minęła, minutka minęła. Pamiętajmy, że trzeba się opuścić do tej minuty trzydzieści. Minuta dziesięć, minuta dwadzieścia, koleżanka tutaj prawidłowo leci. Minuta dwadzieścia pięć, kolega jeszcze trzyma.
Dawaj, Adrian, nie poddawaj się!
Minuta trzydzieści, można pomału się podnosić.
Dawaj, Adrian! Dawaj!
Okej, i trzymamy, i trzymamy. <laughs> Trzymamy minutę trzydzieści.
Dawaj! Dawaj, Adrian!
<laughs> Minuta pięćdziesiąt zeszła.
Adrian, słuchaj!
Minuta została.
Zaraz pójdziemy na plac Piłsudskiego.
<laughs> Ręce się trzęsą, ale utrzymasz, utrzymasz.
Utrzymasz!
<laughs> dwa dwadzieścia minęło, dwa dwadzieścia minęło.
Dawaj, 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 dawaj! Słuchaj, ja jeszcze potrzymam z tobą, żeby ci pomóc. Dobrze, dobrze, dobrze!
trzydzieści sekund, już tyle wytrzymane było.
Trzymałeś chłopie, nie? Nie puszczaj! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, ostatnie!
Dawaj, ostatnie dwadzieścia sekund, dasz radę. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo! <laughs> Jeszcze pompeczka na koniec.
Ja pierdolę. Dzięki, byku.
Gratulacje, stóweczka obiecana na obiadek.
Kurwa, zajebiście. Dzięki.
Gratuluję.
Pozdro.
<laughs> I pozderki. Dziękujemy. <laughs> Siemano. Ktoś się podejmie challenge'u?
Ja się mogę podejść.
Dobra, dobra. I tylu was wystarczy, nie? Widzieliście, o co chodzi? Tak. Cała siódemka gotowa? Tak. W pozycji kolega widzę na kolanach. Nie zaliczymy. No. I uwaga, gotowi, czas, start. I po kolei będziemy chodzić i trzymać pozycję. Nie, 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 nie podnosimy się. Po, przez półtorej minuty opuszczamy i potem dopiero wstajemy.
To ja już trzymam dół. To ja już trzymam.
Dobra, minęło dwadzieścia sekund. Jeden kolega nam odpadł. Jeden kolega nam odpadł. Koleżanka nieprawidłowo wykonuje tam cały czas. Dotyka już nogami i odpada też. czterdzieści sekund.
Tu też odpada.
Tutaj też odpada?
Też odpada, miało być opuszczanie, on trzyma czy nie.
Dobra, tu jest, opuszczamy pomału, minuta minęła, kolega tam odpada. Tam kolana były, widziałem. <laughs> Dobra, słuchajcie, opadamy pomału, minuta, o, tam jest kolega odpada,
Padł.
Dobra, nie ma bata.
ale został jeszcze jeden, o, i teraz odpadł.
Nie ma bata. Nie no.
<laughs> I teraz odpadł. No niestety, niestety wszyscy piąteczki, siedem osób.
Ale dobra próba. Dobra próba. Dzięki.
Szczerze to ciężko.
No ciężko, ciężko. Musimy szukać kolejnej osoby, bo więcej robimy zdjęcia niż pompki, że tak powiem. Więc szukamy dalej. Siemano. Chcesz się podjąć challenge'u?
Nie, no dzisiaj po siłowni tak
Po siłce? <laughs> Ciężko. Chcecie się podjąć challenge'u?
A zwykła pompka?
Nie.
Nie, nie zwykła.
Ale jest też dla kobiet pompka generalnie.
Ale możemy zrobić taką wersję dla kobiet, okej?
Okej.
Dobra, no to próbujemy w takim razie. Mamy tutaj przycisk. Gotowa?
No.
Go. Dotykamy i wstajemy. O!
Było.
O! Było dotknięcie, wstajemy, wstaniemy czy nie?
Nie.
<laughs> Uwaga. Mamy dotknięte i jest podniesione.
Jest!
Dobra, zapraszam też. Jak masz na imię?
Natalia.
Odważna od razu. O, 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 o. Dobra, poszło. Dobra, poszło. Jest elegancko. Dobra, tak zrobimy. Dam po stówce. Proszę.
Ale tak na serio?
No.
O Jezus, dziękuję. A tak codziennie, tak często?
Proszę bardzo. Codziennie? Nie no, codziennie to bym zbankrutował. You can take to the position and time start. Okej, tutaj dosyć wąski rozstaw. Kolega widać wysportowany zdecydowanie.
No, jest pomału, jest dobrze.
Tutaj jest, tutaj jest potencjał. ten seconds.
No, chyba winner.
Tutaj będzie dobrze, tutaj będzie dobrze, coś mi się wydaje. Zaczynają się problemy, mamy trzydzieści seconds, thirty seconds. O, jedziemy w dół mocno. And fifty seconds up. pięćdziesiąt sekund minęło. one minute fifty. ten seconds remaining to push up. Ok, one minute thirty. Idziemy do góry. Idziemy do góry. one minute fifty. Troszeczkę za szybko jest podniesione, natomiast no już nie będziemy się przyczepiać, że tak powiem.
My glasses, can you push them?
Yeah. Okulary zabrane, coraz, coraz więcej siły trzeba w to wkładać. czterdzieści sekund zostało. No, jest to, widzowie, siłowy challenge. Widać tutaj zmęczenie, widać skupienie, trzeba się na maksa skupić. dwie minuty czterdzieści pięć, zostało piętnaście sekund. fifteen seconds left. five, four, three, two. Jest podniesiony na maksa, trzy minuty, three minutes left. Congratulations, man. It's very hard. <laughs> It's very hard to do. Oh, and as I promised, money for you. Thank you very much.
Thank you. Thank you very much.
Thank you. <laughs> Kolega tutaj ewidentnie miał siłę, żeby to wytrzymać i był w pełnym, nie był w pełnym wyproście, więc zdecydowanie tutaj chyba najlepsza próba na ten moment w tym odcinku. Kolega od razu próbuje kolejny. Czas, start. Sama dupa się opuszcza, Mati, chyba, co? O właśnie, opuszczamy się na rękach.
Które jest to trudne.
Na rękach się opuszczamy. czterdzieści sekund.
Nie, nie dam rady.
Nie dasz rady. No niestety, no. Ale i tak powiem ci, ja wytrzymałem, stary, mniej, nie? Więc, <laughs> więc gratulacje. Dobra, my szukamy dalej i lecimy do następnych osób. I uwaga, zaczynamy. Czas, start. I pomału wszyscy się opuszczamy. Przez półtorej minutki. Na razie minęło dziesięć sekund, jest okej. Tutaj kolega ewidentnie naj, najłatwiej mu widzę idzie. trzydzieści sekund mija.
Jest git, zielony już opuszczony, <laughs> zdecydowanie.
No bo jak mam się opuścić?
Zielony już opuszczony i tutaj kolega też dobrze sobie radzi. pięćdziesiąt sekund minęło, to jest bardzo dużo. Jesteście już prawie na maksa opuszczeni. Trzymamy na dole, minuta trzydzieści.
Dobra. O Jezu.
I jest kolega, odpada jeden.
A, spuściłem.
Ale tutaj pan w bordowej bluzie.
Ach.
Jak masz na imię?
Janek.
Janek. I drugi kolega, który został?
Paweł?
Paweł. Janek i Paweł. Pojedynek o sto złotych.
Puściło.
Minuta piętnaście już minęła.
Dobra, już.
Poszedł kolega w czarnym i został tylko jeszcze raz, przypomnij mi imię.
Janek.
Janek, sorry, że ci przeszkadzam. Minuta trzydzieści, podnosimy pomału.
O, kur...
O, o, o! <laughs> No niestety, stary.
Nie dało rady. Ach.
Dzięki, trzymajcie się. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Troszeczkę pieniążków na mieście rozdaliśmy, jak widzicie, warto ćwiczyć, warto robić różne fajne rzeczy. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie. Siemano!